Chiny. Niemcy przez lata wierzyły, że Pekin będzie zawsze chłonnym rynkiem na ich niemieckie samochody czy maszyny przemysłowe.
A obudzili się w świecie, w którym Chiny są dużo bardziej innowacyjne, nowoczesne i eksportują więcej samochodów niż Niemcy. Chiny demolują niemieckie przedsiębiorstwa, skutecznie konkurując z nimi w produkcji.
Po trzecie, Rosja i energia. Zakładano, że dostęp do taniej energii z Rosji jest kluczowy dla zachowania konkurencyjności, dlatego pielęgnowano uprzywilejowane kontakty z Moskwą.
Powiązania niemieckich elit biznesowych i politycznych z Rosją były ogromne. Byli politycy otrzymywali nawet stanowiska w rosyjskich spółkach. Jednak temat ten jest tak szeroki, że zostawmy go na osobny film. Na razie ważne jest dla nas, że przedstawiciele wielkiego niemieckiego biznesu wraz z politykami jeździli do Moskwy nawet podczas aneksji przez Rosję Krymu i tłumaczyli, że nie chcą, by chwilowe perturbacje popsuły ich relacje. Twierdzili, że to minie i mogą normalnie prowadzić interesy. Ale po inwazji Rosji na Ukrainę, a bardziej po tym jak Nord Stream dwa wyleciał w powietrze,